Jak? On mi prawie jedzie na hita!
Kto?
No ten boss już mi jedzie na hita! Ej, ja już mogę iść do nowej mapy.
Serio? To ja mam jakiś rebirth. Mam zrobić rebirth tego?
Tak,
Rebirth nie
to ci może pomóc.
Okej, to zrobię, zrobiłem. Teraz jestem chyba słaby.
Okej. Polecę balonem. Ciekawe, gdzie ja polecę. Jakieś.
No, mam.
Ej, gdzie się ekwipuję te swordy, bo ja sam nawet nie wiem. Wiesz?
Właśnie mam lepszego sworda, no.
A tutaj klikam. Już widzę.
Jak
Okej. Oto. Jo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj gramy z moim kolegą Wojplu. Mój kolega Wojplu też nagrywa.
Ej, no tak, ja będę nagrywał, tylko no zaraz, bo po prostu coś mi tutaj nie chce to się włączyć nagrywanie, dobra, już mam.
To będzie mieć trochę lekkie opóźnienie tam w nagrywaniu. No i dopiero co ja tutaj zaczynam. Właśnie, o, dostałam to skręcenia. Sprawdzę, co to są za skrzynie.
Dobra.
Skrzynie. Czekaj. Ne, nak, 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 okej.
Okej.
Ta skrzynię też sprawdzę. A.
Siemanko, z tej strony Wojplu i dziś będziemy grali w Robloxa. Nie wiem, jak ta gra się nazywa, ale no, po prostu będziemy grali w taką grę w Robloxa, coś tam, to się nazywa chyba Sword Slayer, z tego co mi się wydaje.
No.
No jest ze mną dziś też mój kolega Miler.
No, ja też jestem. Ja też tutaj nagrywam. Okej.
No, u niego na kanale to będzie.
Okej, jakby co, to tutaj coś masz w tej skrzyni. Musisz na nią wejść, na tą skrzynię.
Nie wiem, czy będziecie go słyszeć, no ale jak nie, no to nie wiem, trudno.
Ok. No okej. No i tak samo wy będziecie słyszeć. Ale ja słyszę Wojplu. No i możemy zacząć. No i pamiętaj, żeby wejść w tą skrzynię, bo tutaj dostaniesz coś.
No i pamiętajcie, żeby... No ja też dlatego nagrywam Robloxa, bo mój, no jakiś widz po prostu chcieliście i mój jeden widz mi napisał, czy nagrywał Robloxa, no to macie.
Mhm.
Okej, no i też fajnie by było, jakbyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę.
No.
To będę bardzo wdzięczny wtedy.
Musisz trenować mieczem, tak musisz ciachać.
Okej, to nie wiem. No wiem, właśnie ja tak robię.
A, ja miałem skręcenie już te końcy. Ja przez chwilę nie wiedziałam, skąd mam te końce, bo tutaj jeszcze możesz zakręcić.
Okej, ja tutaj mam jakieś itemy.
Jaka...
A gdzie ja mogę? A, wiem, ja już sobie zakręciłem.
No. Ja za to dostałam dużo pieniędzy. Ciekawe, co dalej.
A tutaj jest jakiś typek.
No niestety trochę słabo idzie.
Coś odgada.
No i już nie mogę. Pety już sobie equipnę.
Idę do tego
Equip. Okej, equip, equip.
O.
To już idę tam walczyć.
No ja też. Dobra, atakuję tego goblina.
Ale dobrze mi <laughs> idzie teraz przez te pety.
Ja coś... Dobra, mam jakąś nagrodę i coś dostałem w ogóle. Mam jakiś lepszy ten.
O.
Lepszy... Jak to się nazywa?
Okej, kolejny sword dostałam, jakiś nowy sword mam.
Czemu mnie z tego wyrzuciło? Dobra. Jakby mnie nie wyrzuciło, ale...
Gdzie się equipuje te swordy, bo ja sam nawet nie wiem.
No mam ten nóż.
Wiesz?
Właśnie mam lepszego sworda, no. Po prostu musisz sobie...
A tutaj klikam. Już widzę.
Jak atakujesz tych goblinów, to...
Okej. O, to jest najlepszy miecz mój.
Właśnie te sword. Ja zobaczę, czy mam jakoś...
Widzę, że to jest jakieś... Co jest? Co?
O, to jest lepszy.
Co się tu musiałam kliknąć, no. Co to jest za kryształ endu? Chyba. Okej.
No. Atakuję tu.
Idę do tego magika jakiegoś.
Dobra, ja może pójdę tutaj. O, tu jest jakaś dynia, chodź tu, tu jest jakaś dynia.
Gdzie? Ja już właśnie ją zdobyłem. Jakiś balon mi się odblokował. Tu. Za ile końców?
To ja sobie ją i dostałem.
Ile on musi kosztować końców? <gasps> Dostałem sword za... Ja nie, nie. A nie, to go już miałem.
Ja dostałem jakiś fajny sword, nie wiem, czy fajny w zasadzie, czy nie, ale atakuję tutaj lepszych.
Kolejna dnia mi musi się pojawić za jakieś <laughs> za 3 godziny. Na pewno tyle nie będę nagrywał tego.
Okej, no...
Jak mało ja mu zadaję.
Czekaj, gdzie to się... Dobra, ja idę do tego dziadka tam jakiegoś.
Okej.
Magika, bo ja już
Ja go już pokonałem. Ja tutaj teraz go atakuję.
zrobiłem.
Wiem, że możecie trochę mniej słyszeć wojplu. Mnie trochę więcej.
U mnie teraz więcej będziecie słyszeć mnie, mniej Millera, a u Millera odwrotnie.
Okej. Okej. No i kolejny sword. Chyba lepszy. Tak, lepszy sword już.
To nie jest goblin, tylko to jest nublin. Z tego, co ja widzę.
Idę ja po jajko. Po jajko ja idę. Tutaj jeszcze jest jakaś maszyna. A, tam. Na razie nie są mi potrzebne takie. Ale idę.
Dobra, zobaczymy. Jakiś fajniejszy.
A 100 końców!
Chyba tak, nie wiem.
Okej, zbieram te 100 tysięcy końców. Będę pewnie tutaj wtedy potężny.
Dobra.
Ale ich biorę na hita.
Ja ich tutaj atakuję jakiegoś lepszego już.
Ale łatwo z nimi.
Ale to będzie trochę trwało.
Teraz
Dobra.
Ej, patrz, jak mój szybko już traci.
A co ty zdobyłeś? A, bo ty masz te jakieś petsy.
Mam te lepszy i jeszcze lepszy sword.
Ja zaraz. No to ja właśnie zaraz będę. No, dobra.
Okej, sprawdzę, czy ten sword już miałem.
Sobie kupię też.
Miałem, ale jakiś inny on jest trochę. Który jest lepszy?
Okej.
Ten o wiele lepszy, o wiele!
Dobra.
Ja już ich pokonuję szybko nawet trochę.
Ja już tych goblinów na hita mam.
Ej.
Zobaczę. O dobra, zrobiłem taska tu, no.
Słaby ten normal miecz.
Chyba. Bo jednak chyba nie, nie wiem.
Pomogę jednej osobie pokonać tego wielkiego giganta.
Dobra. A to ja mogę przecież nawet kupić tamten. Te jajko tu. Dobra, kupuję, no to.
Czekajcie, już prezent tylko otworzę. Climb.
Ale takiego tego.
Okej, już ma mało.
No. Bear, czyli no i znowu miś.
Jej, pokonany!
Teraz sobie ich założę. To ja mam jakieś dwie gwiazdki, a tak no, nie wiem.
Jeszcze
O co nawet w tym chodzi.
brakuje mi jeszcze troszkę końców mi brakuje, powiem. Powiem tylko te...
Dobra.
Brakuje mi troszkę.
O Jezu. Ja mam jakieś. Ja mam.
Jak ja mu mało zadaję? No trochę tam zadaję, no. Jak możecie widzieć, to trochę mu tam zadaję nawet.
When you complete. Co? Nie wiem, o co teraz w tym chodzi. Unlocking the Islam.
Okej. Ja ostatnio widziałam, że aż mam dwóch nowych subskrybentów. To zapraszam też do oglądania.
No.
Co to jest?
Albo tego się będę atakował.
Ja cię, co ja narobiłem? Dlaczego ja zrobiłem teraz rebirtha akurat?
A co?
Ja nie wiedziałam, ja nie przeczytałam tego, no i zobaczyłem, że to jest rebirth, a ja zbierałam na coś innego.
Aha. Dobra, ja tego to jeszcze nic nie będę. Tego mogę jeszcze atakować, ale nie będę atakował tamtego bossa, bo on jest na razie dla mnie jeszcze za dobry.
Okej. Jeżeli chcecie więcej z tej gry lub z jakiejś innej, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję, no i co tam jeszcze więcej tam.
No, ja teraz będę ten. Więcej chyba Robloxa nagrywał, jak chcieliście.
Ja może też będę nagrywał trochę FNAFa i Robloxa.
Okej.
Czasem może jeszcze Kingdom Crash. Tak, Kingdom Crash też będę, no. Czekaj, to może być dobry.
No ja właśnie na razie będę Kingdom nagrywał.
Ja cię! Ja mam mityczny miecz! Ja mam mityczny miecz!
No. Serio?
No.
Dobra. Ja nie wiem, czy mam, zaraz sprawdzę, jak tego gościa pokonam.
Lub. Ale szybko on teraz schodzi, jeszcze szybciej on schodzi.
Okej. O, mam chyba jakiś lepszy już. To jest ten boss, ja atakuję, albo jednak nie, bo on jest za dobry jeszcze. Będę go 5 lat atakował, zanim go zniszczę.
Koniec. Ja cię mam jeszcze lepszy. Co jest z tymi swordami? No coraz lepsze swordy.
A kogo ty atakujesz? Gdzie ty jesteś?
Tego giganta atakuje, tego króla.
No i teraz ja nie wiem, co się stało. Przepraszam za to.
Okej.
Coś przez przypadek za Robuxy kliknąłem, ale dobra, nieważne.
Idę otworzyć to za 100 końców teraz.
Ja zbieram na następną mapę.
Ja potem po tym od openingu będę zbierał na następną mapę, no i co to jest Skibidi Toilet?
Okej.
Jakiś.
Serio?
To jest jakiś nietoperz na toalecie.
Tu jest ta... Jak ona się nazywa?
No okej.
Dynia.
Ja się, co ja kliknąłem? Też coś kliknąłem za Robuxy.
No.
Ja.
8 Magical Noob, no to idę do nich, jak mam takie zadanie. Ja ich i tak już prawie na hita chyba mam, albo nie mam.
Gdzie ty masz w ogóle to zadanie? Gdzie ty masz to zadanie?
Tak. No musisz iść do tamtego takiego, na początku jest taki jakiś dziadek, jakiś magik po prostu. No i tam on ci da jakieś taski. Dobra, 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 dobra.
Okej.
Okej. A ty używasz na jakieś rzeczy dziwne, co ci daje jakieś laki albo coś takiego?
No i właśnie ja nawet... Ja... No chyba teraz użyję tam. Okej, używam teraz. Albo nie, czekaj, muszę tą...
Nie. Ja sobie...
O!
Nie, ja na razie sobie na nową mapę.
Okej. Użyję, że będę więcej sobie trochę zarabiał. Jak?
O nie, ja sobie
On mi prawie jedzie na hita!
Kto?
No ten boss już mi jedzie na hita! Ej, ja już mogę iść do nowej mapy.
Serio? To ja mam jakiś rebirth. Mam zrobić rebirth tego?
Tak,
Rebirth nie.
to ci może pomóc.
Okej, to zrobię. Zrobiłem. Teraz jestem chyba słaby.
Okej. Polecę balonem. Ciekawe, gdzie ja polecę. Jakieś... Cukierkowa kraina, pan...
Wezmę sobie.
Znam tego, to jest chyba z tej bajki! You help me.
A czy... O, dobra, to nie jest.
Okay. Bla, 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 accept.
Nie, to ja go zaraz zrobię. O nie, ja straciłem wszystkie pieniążki.
Okej.
Trudno.
The fat.
Okej.
Jej, ja trochę już...
Dobra.
A tak to ja mniej.
Już też sprawdzę na ten mój...
A gdzie ty zdobyłeś takie miecze?
No, jak zabijałem tych królów.
A tych najlepszych tu?
Tak, tych najlepszych, tych najlepszych.
Jak ten tak, ja go ledwo, jak go nawet pokonać nie mogę.
No bo te pety musisz kupować, bo ty chyba w ogóle nie kupowałeś petów.
No wiem, właśnie idę to teraz zrobić.
Sprawdzę w ogóle, właśnie napomniałem, przypomniałaś mi o petach. A muszę pokonać 12, okej, już wiem, o co chodzi.
Dobra. 195 robuxów chyba. Tu jest za 100 tysięcy. Nie, dobra, ja zbieram na te jajko za 100 tysięcy w takim razie. Jak to mi ma pomóc, to okej, to ja zbieram na to najlepsze chyba. Mi się wydaje. Dobra.
Okej, no i teraz on już prawie jedzie na hita, no. Super.
Okej.
No i to już zadaje dużo.
Tutaj nie ma.
Jadź się!
Okej. Tutaj. Idziemy teraz po kupienie najdroższego
Przecież ja mam chyba pokonać tych średnich, bo ja... Co to jest jakiś...
na tej mapie.
Co to jest?
1 milion egg jakiś.
A, to muszę ich pokonać, okej, już.
Dobra, kupuję to. Jest jakiś Skibidi Dragon! Co to jest?
Właśnie też go miałem.
Aha. Dobra, to może być jakiś dobry.
Okej, nie robimy rebirfa na razie.
Dajcie znać, przepraszam teraz za te lagi, ale dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy byście chcieli, żebyśmy nagrywali, no ja i z Millerem może też, czy byście chcieli, żebyśmy nagrywali jakieś Tower Defense.
Okej. No, albo może tą samą grę jeszcze nagramy tam.
No może jeszcze to też się tam kiedyś nagra. Okej. O, już oni mi na hita rzeczywiście idą ci.
Okej. Właśnie oni są już łatwi dla mnie tam. Jak ja bym tam poszedł, to ja i...
Ten król? Ten król jest też.
Jak? No dużo.
Zaraz będą... Zaraz, a ty już jesteś, Miller, na następnej mapie?
Tak, ja już ciągle jestem na następnej mapie. Przez długi czas nawet.
No właśnie, ja już idę teraz do ciebie. Okej, kupujemy. Okej.
Ja w ogóle... Czekaj, ile my już w ogóle nagrywamy?
Ja tak tylko... No ja tak 13 minut tutaj. Ja tylko sobie tutaj pokonam jedną przynajmniej osobę, ja już będę kończył odcinek. Zaraz, o tutaj są lepsi. Ginger nuby jakieś.
Tu są te ulepsze.
Okej, to jeśli nie chcecie tego więcej, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. No, dajcie sobie też dzwoneczek.
Nie! Na koniec trafiłem legendarnego!
No i to tyle.
Jak?
No i widzicie, no to musicie teraz koniecznie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. No to będzie tyle z tego odcinka. No to cześć.
A, jaki ten legendarny? No to żegnamy się w tym odcinku. No to pa pa!